I teraz 10 najlepszych akcji.
5, 4,
3, 2, 1.
Rozpoczynamy od spotkania Utah. Stockton w ostatniej sekundzie. Nie udało mu się to w niedzielę przeciwko Seattle. A teraz popatrz. 3, 2. Rozejrzał się, nikogo nie ma i celnie trafił za 3. Penny Hardaway w spotkaniu z Bykami. Tak kapitalnie minąć obronę Byków Longleya. Był tam jeszcze po drodze Rodman, jest naprawdę ciężko. A teraz akcja z Shaqiem. Tak nietypowo, nie z góry, sprytnie. I oczywiście dziesiątka bez Kempa byłaby prawie niemożliwa. Popatrzmy. Bez efektownego wsadu, ale w jakiej sytuacji obok zawodników Utah Jazz. Toni Kukoc zgubił piłkę. Piękne rozegranie Penny'ego Hardawaya z Brianem Shawem. I akcja numer 5. Jeszcze spotkanie Atlanty. Popatrzmy, co potrafi jeden z ciekawie grających w NBA, Mookie Blaylock. Brian Russell, debiutant w zespole Utah, który kapitalnie zagrał kilka spotkań, zwłaszcza z San Antonio. Bill Wennington. Niezwykle efektowna dobitka Chicago, Nowy Jork. I jeszcze raz z Atlanty Steve Smith, 35 punktów. Rekord, potrafił ograć samego Shaquille'a O'Neala. I na zakończenie akcja najlepsza poprzednich tygodni. Popatrzmy, Penny Hardaway tak zakończył połowę meczu z Chicago. Na dziś to wszystko w naszym magazynie. Dziękujemy za uwagę. Spotykamy się w programie drugim w piątek o godzinie 16 na spotkaniach finałowych tegorocznych playoffs. Do usłyszenia.
Hardaway. Oh, we've got takeoff. A tremendous block. How about that?
Flips it to the big fella, fake shoots, and
This place is crazy. Here he comes. Oh, baby. Alley-oop. Oh, you gotta love that action.
A la.